Cześć, ja jestem Green, a dzisiaj zaprezentuję Wam, jak zrobić serwer Multideft Auto. Więc dobrze, będzie nam potrzebna do tego tylko jedna rzecz. Sama instalka Multideft Auto. Gdy ją już mamy, można ją oczywiście pobrać, ale większość osób ma taką instalkę, jeśli chce założyć swój serwer. To już jest wiadomo, skąd pobrać taką instalkę. Dobrze, wchodzimy następny krok jest wejście w folder, na którym mam zapisane Multideft Auto. No i dobrze, gdy już się tam znajdujemy, trzeba wejść w folder serwer. Następnie trzeba poszukać mods deathmatch oraz trzeba, najistotniejsza rzecz, MTA server. Otwieramy ten serwer, otwieramy to i tutaj mamy pierwsza rzecz, najistotniejsza. Jak chcemy nazwać swój serwer? Mój jest YouTube, już szybciej go wpisałem. Na przykład można go wpisać, powiedzmy, test serwer. No i dobrze, już gdy mamy wpisaną nazwę, oczywiście tutaj będzie jeszcze taki, będzie pisał default MTA server, czy jakoś tak. Oczywiście to usuńcie i wpiszcie własną nazwę. Następnym naszym jakby punktem zaczepienia jest server port. Jest to właśnie najlepiej server port T2 jest 22009. Większość osób będzie miała to wpisane, ale gdy będzie inne, proszę to przepisać. Będzie najlepszy, taki port jest najlepszy. Wchodzimy. Następny będzie max player, może nieistotne, ale dla co niektórych dobra rzecz. Wpisujemy własną, ile osób ma na naszym serwerze będzie mogło grać. Na przykład wpiszę 10. Tylko 10 osób będzie mogło na naszym serwerze grać. No i to tyle, aby nasz serwer zaczął dobrze działać. No dobrze, i wtedy zapisujemy to. Zamykamy ten folder. Cofamy się. I ten oto plik musimy wejść i go włączyć. Nasz serwer właśnie się uruchamia. Trzeba poczekać, aż się uruchomi. Uruchomi. No i dobrze. Myślę, że już się uruchomił i można wejść teraz w naszą instalkę MTA. I wtedy będzie dobrze. Pokażę Wam, dla uwierzytelnienia tego, co powiedziałem, pokażę Wam, że ten serwer działa. Więc dobrze, jesteśmy, jak widzicie, mój serwer już działa. Jest to test serwer i możemy na niego wbić. To jest potwierdzenie, że ten serwer po prostu działa. No tak.
No i dobrze, jesteśmy na naszym serwerze MTA. No i tak, tutaj jest wiele możliwości, możemy sobie dawać miniguny, możemy robić po prostu, co chcemy, możemy wgrywać, możemy sobie, nie wiem, no po prostu założyliście swój serwer, możecie go rozwijać i robić go coraz lepszym. No i tak, jeszcze jedna rzecz, jak zostać, jak być tutaj, żeby mieć prawo admina, to trzeba tak wejść w konsolę i register. I tutaj jest, trzeba wpisać swój nick i password. I gdy wpiszemy to, wyjdzie nam, że sukces, że się zarejestrowaliśmy na serwerze. I gdy już to zrobimy, otwieramy po raz kolejny konsolę, piszemy login i swoje po prostu pasy, swój nick i pasy, nie? No i wtedy, gdy się już zalogujemy lub zarejestrujemy, klikamy przycisk P. Wtedy nam się otworzy taka panel administratora. Tam możemy sobie dawać kasę, samochody i tak dalej. No i dobra, to na tyle w tym poradniku. Myślę, że się spodobał. Lajkować, subować, komentować. Do następnego, siemka.